W tym zadaniu mamy odczytać wyrażenia algebraiczne, czyli zobaczcie, jeżeli chodzi o to pierwsze wyrażenie, tutaj mamy dodawanie, a dodawanie to będzie tak zwana suma, czyli zaczniemy od nazwy naszego działania, czyli mamy sumę, czyli to będzie suma liczb 16 i x. Jeżeli chodzi o podpunkt B, to mamy odejmowanie, czyli odejmowanie kojarzymy sobie ze słowem różnica, czyli zaczynamy od nazwy działania. Mamy różnica liczb i od lewej do prawej y i a. Tutaj, o, może nie widać, to jest literka M. Mamy dzielenie, czyli dzielenie to będzie iloraz. Natomiast w momencie, kiedy używamy ilorazu, to powinno się pojawić słówko przez. Zapiszmy. Mamy tak, dzielenie, czyli iloraz liczby m, teraz przez, no i tą liczbę m dzielimy przez liczbę 5. Jeszcze raz przeczytajmy, to jest iloraz liczby m przez liczbę 5. No i tutaj mamy mnożenie, czyli iloczyn, a więc to będzie iloczyn liczb 8 i c.